To mi sie pokazuje tam. A, kurczę. Wszystko sie pokazuje. A jakby tak wpisać? Jakby tak wpisać? S, E, K, S.
Już ja w maszynce.
Ju, ojojo, ła, ju, ła, ej, ale sztuka.
Znalazłeś coś ciekawego?
Ja, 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 bardzo, bardzo ciekawo, tu żech znŏd rzeczy fajne.
Wpisoł żeś te słowo sztuka, ja?
Ja, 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 ja. A tu. Ciu, ale...
Bercik, come on, baby, jajka ci stygnōm.
No, powiedziałbych, że wręcz przeciwnie. Już ida! Niy, niy, niy. Jŏ niy chca z małpōm, niy! Jŏ niy chca z małpōm! Niy, ino niy małpy, niy! Żŏdne małpy, niy! Niy chca z małpōm! Niy, niy chca z małpōm! Niy chca! Jŏ niy chca!